Tak, to znowu my, witamy. Trzecia sztuczka, czyli pewnie już dobrze znacie ją z telewizji chociażby, wbijanie nakrętki w butelkę. Uwaga, to ma butelka, że nie było, normalna butelka, o, nic z niej nie wypada. Żeby była cały czas na widoku. Bierzemy nakrętkę. O, zwykła biała nakrętka. Nie było. Uwaga. Raz, może trochę się odsunąć, żeby było lepiej widać. Dwa, trzy. Proszę bardzo. Nakrętka jest w środku. Biała. Możesz sprawdzić.
Wszystko, żadnej nic nie ma.
Nie ma żadnych nacięć.
Nie.
Teraz uwaga. Wyjaśniam, jak to zrobiłem. Uwaga. Dajcie mi chwilę. Jak widzicie, już widać pewien felek. Otóż w tej nakrętce w środku, nie wiem, czy będzie dobrze widać to w kamerze. Nie, nie będzie. Nakrętka od śrubki. Wiecie, jak wygląda. Przyklejacie ją na dół nakrętki. Zaklejacie białym papierem i ewentualnie możecie zamalować korektorem, tak jak ja to zrobiłem. Teraz mam tu magnes. Za nakrętką, za naklejką, przepraszam, pod którą jest nacięcie, przez które oczywiście wrzuciłem to do środka i zakleiłem taśmą. Chowacie tą nakrętkę. Nie jest to proste. O właśnie. Trzymacie to na magnesie. Na pewno nie wypadnie, jeśli magnes jest silny. Teraz układacie rękę tak, żeby dwoma palcami zakryć ten magnes. On jest trochę duży, nieporęczny, także proponuję znaleźć jakiś mniejszy. A tym palcem, jeśli macie taką butelkę akurat wcięciem jak ja, umieszczacie go tu. Odkręcacie. Chowacie dobrze magnes. Raz, dwa, trzy. Cofacie tutaj rękę, żeby tak trzymać butelkę. A korek szybko chowacie do kieszeni. Sztuczka bardzo efektywna. Zapewniam, że niewielu się zdziwi, kiedy weźmie do ręki butelkę już z nakrętką w środku. Każdy jest pewien, że tu jest nacięcie i będzie małe zdziwko. To tyle z tej sztuczki. Polecam.